To nie była kwestia zwykłego nieszczęścia, to był sposób codziennego życia. Bez ostrzeżenia, bez drogi ucieczki i bez drugiej szansy. Ludzie nie tylko przeżywali trudne okresy, otaczały ich rzeczy, które sprawiały, że śmierć była normalną częścią każdego tygodnia. Głównym zabójcą były epidemie. Czarna śmierć nękała Europę od roku tysiąc trzysta czterdziestego siódmego do tysiąc trzysta pięćdziesiątego pierwszego, jak niechciany gość, który nigdy nie wyszedł. Ta choroba zabiła od trzydziestu do sześćdziesięciu procent całej populacji. Pójście na zatłoczony targ oznaczało, że tylko trzej lub czterech na dziesięciu ludzi przetrwa do końca plagi. Dżuma bubonowa szerzyła się przez pchły żyjące na szczurach, a średniowieczne miasta były rajem dla tych gryzoni. Odpady gromadziły się na drogach, ludzkie ekskrementy spływały tam, gdzie prowadziła je siła grawitacji, a szczury miały swobodny dostęp do każdego domu. Nawet władcy nie mogli kupić sobie ochrony przed mikroskopijnymi zabójcami, którzy nie respektowali królewskiej krwi. Średniowieczni doktorzy sądzili, że choroby pochodzą z zatrutego powietrza nazywanego miazmą. Ich lekarstwo polegało na unikaniu miejsc z przykrym zapachem i modleniu się o szczęście. Średniowieczna medycyna była jak próba naprawy uszkodzonego auta przez powąchanie motoru i stwierdzenie, że jest przeklęty. Inni uważali, że choroby to boska kara za grzechy, co znaczyło, że leczenie wymagało więcej modlitwy niż prawdziwej medycyny. Ospa zostawiała ocalałych na stałe oszpeconych, jeśli w ogóle przeżyli febrę. Gruźlica powoli rujnowała płuca, podczas gdy pacjenci nadal wykonywali swoje codzienne prace. Trąd powodował rozkład palców, rąk i nóg, prowadząc do całkowitego odrzucenia przez społeczeństwo. Czerwonka odwracała system digestyjny do góry nogami, zabijając w przeciągu paru dni. Miasta wszystko pogarszały, pakując ludzi razem jak pszenicę w worek. Rodziny dzieliły jedno pomieszczenie ze swoimi zwierzętami. Świnie, kury i kozy nie były tylko hodowlą, ale współmieszkańcami. Średniowieczne domy wyglądały jak stały kamping w stodole, której nikt nie sprzątał. Źródła wody szybko się zanieczyszczały w takich warunkach. Studnie kopano zbyt blisko latryn, a rzeki służyły jednocześnie jako źródło wody do picia i system kanalizacyjny. Wielu mieszkańców przerzucało się na słabe piwo i wino, bo sfermentowane napoje były bezpieczniejsze od miejscowej wody. Procedury medyczne często pogarszały stan pacjentów zamiast ich leczyć. Doktorzy puszczali krew ludziom, którzy i tak byli już słabi, wierząc, że przywróci to balans w ciele. Średniowieczne lekarstwa przypominały magiczne eliksiry robione przez ludzi, którzy oblali egzamin z gotowania.
Chirurdzy używali tych samych niemytych narzędzi na różnych pacjentach, rozprzestrzeniając zakażenia szybciej niż mogli je leczyć. Reguły kwarantanny istniały, ale rzadko działały jak należy. Urzędnicy przybijali deski do drzwi, gdy wybuchła zaraza, zamykając zdrowych członków rodziny razem z chorymi. Bogate rodziny mogły się wykupić łapówkami, podczas gdy biedni nie mieli wyboru i musieli trzymać się śmiertelnych zasad. Dzieci były najbardziej narażone na te choroby. Większość rodzin spodziewała się, że kilkoro dzieci umrze przed dorosłością. Rodzice często czekali przez lata, zanim dali dzieciom imiona, mając nadzieję, że przeżyją wystarczająco długo, żeby na nie zasłużyć. Ale śmiercionośne choroby nie były jedynym zagrożeniem, z którym mieszkańcy średniowiecza musieli się mierzyć każdego dnia. Średniowieczne walki były zasadniczo ekstremalnym sportem bez ochrony i ubezpieczenia medycznego. Rycerze w błyszczących zbrojach wyglądali imponująco, ale pod całym tym metalem ukrywali się zwykli ludzie, którzy krwawili tak samo łatwo jak wszyscy inni. Zbroja była jak noszenie drogiego garnituru na walkę na noże. Pomagała, ale nie tak bardzo, jakby się chciało. Bitwy toczyły się twarzą w twarz przy użyciu mieczy, siekier, maczug i innych pomysłowych narzędzi do odbierania życia. Większość starć polegała na podejściu tak blisko, żeby zobaczyć, jak wyraz twarzy wroga zmienia się z pewności siebie w terror. Średniowieczne wojny sprawiały, że współczesne sporty kontaktowe wyglądały jak delikatne lekcje tańca. Prawdziwym zabójcą zwykle nie była początkowa rana, ale to, co działo się potem. Cięcie mieczem mogło nie zabić od razu, ale infekcja kończyła sprawę w ciągu kilku dni. Gangrena zamieniała małe urazy w wyroki śmierci, gdy tkanki wokół zranionych miejsc zaczynały gnić. Rany z pola bitwy miały około pięćdziesięcioprocentową szansę przeżycia, co było fatalnym wynikiem dla czegoś, co miało być heroiczne. Broń była zaprojektowana tak, żeby robić maksymalne szkody zarówno przez zbroję, jak i ciało. Młoty bojowe miażdżyły kości przez metalowe płyty, a strzały z kuszy przebijały pancerze jak papier. Średniowieczni twórcy broni najwyraźniej nie przejmowali się wygodą użytkownika ani ostrzeżeniami bezpieczeństwa. Pełne zbroje mogły ważyć ponad dwadzieścia siedem kilogramów. Spróbuj biegać w tym przez parę godzin, podczas gdy ludzie wymachują ostrymi rzeczami w twoim kierunku. Rycerze czasami umierali z przegrzania w swoim własnym ochronnym rynsztunku podczas letnich wypraw albo tonęli, gdy wpadali do wody. Pancerz był za ciężki, żeby w nim pływać. Bitwy często trwały godzinami albo ciągnęły się przez kilka dni. Żołnierze byli wyczerpani, głodni i spragnieni, a mimo to musieli przetrwać i walczyć efektywnie. Deszcz zamieniał pola bitew w błotniste katastrofy, gdzie ludzie się ślizgali pod ciężarem swojego sprzętu. Średniowieczne bitwy były jak śmiertelne zapasy w błocie podczas burzy z piorunami.
Obozy militarne były idealnym miejscem dla rozwoju chorób. Tysiące ludzi żyjących razem w złych warunkach sanitarnych tworzyło perfekcyjne środowisko dla szybkiego rozprzestrzeniania się epidemii. Zatrucia pokarmowe zgniłymi zapasami były tak powszechne, że żołnierze przyzwyczajali się do czucia się chorymi, zanim bitwa się w ogóle zaczęła. Opieka medyczna na polu bitwy polegała głównie na amputacji uszkodzonych kończyn, używając narzędzi, które były używane na wielu pacjentach bez mycia. Łagodzenie bólu polegało na alkoholu i paskach skóry do gryzienia. Wielu żołnierzy umierało z szoku podczas operacji, a nie od samych ran. Ranni, którzy nie mogli dotrzymać kroku swoim oddziałom, byli często pozostawiani na śmierć lub wzięcie do niewoli. Po bitwach nadchodzili szabrownicy, którzy przeszukiwali ciała zmarłych i umierających, zabierając wszystko, co miało jakąkolwiek wartość i dobijając ocalałych. Przemoc wojenna wykraczała poza pola bitew, wpływając na to, jak ludzie żyli i gdzie mogli znaleźć jedzenie, by przetrwać. Bezpieczeństwo żywnościowe w średniowiecznej Europie było tak pewne, jak przewidywanie jutrzejszej pogody przez patrzenie na chmury. Wielki głód lat od tysiąc trzysta piętnastego do tysiąc trzysta siedemnastego pokazał, że natura może być bardziej niszczycielska niż jakakolwiek armia. Ciągłe deszcze i niskie temperatury zamieniły sezony uprawne w rolnicze katastrofy, gdy rolnicy patrzyli, jak owoce ich pracy zamieniają się w błotnistą papkę. Niekończące się opady uniemożliwiały żniwa i powodowały gnicie roślin na polach. Pszenica, jęczmień i owies po prostu nie rosły w podmokłej ziemi. Nieliczne uprawy, które przetrwały, były często spleśniałe i niebezpieczne do jedzenia, ale ludzie i tak je jedli, bo alternatywą była śmierć z głodu. Średniowieczne zakupy spożywcze przypominały grę w rosyjską ruletkę z układem pokarmowym. Ceny jedzenia eksplodowały podczas niedoborów. Bochenek chleba, który zwykle kosztował kilka monet, nagle wymagał tygodniowej płacy. Rodziny sprzedawały wszystko, co miały, tylko żeby kupić jedzenie na następny dzień. Średniowieczne zakupy podczas głodu sprawiały, że współczesny Czarny Piątek wyglądał jak spokojna wizyta w bibliotece. Bogate rodziny miały pewne zabezpieczenie dzięki zapasom zboża, ale nawet bogactwo nie mogło kupić tego, czego nie było. Gdy plony zawodziły w całych regionach, pieniądze traciły wartość. Niektórzy możni jedli ziarno siewne, co gwarantowało jeszcze gorsze zbiory w następnym roku. Biedne rodziny musiały podejmować niemożliwe decyzje podczas niedoborów żywności. Rodzice oddawali swoje porcje dzieciom, powoli głodząc się, żeby ich rodziny przeżyły dłużej. Średniowieczne rodzicielstwo dosłownie oznaczało odbieranie sobie jedzenia z ust, żeby nakarmić dzieci.
Zdesperowane rodziny czasem porzucały dzieci przy bramach klasztorów, licząc na to, że wspólnoty religijne będą miały wystarczające zasoby, żeby je utrzymać. Głód osłabiał system immunologiczny i czynił ludzi podatnymi na choroby, z którymi zdrowe ciała mogłyby sobie poradzić. Niedożywione populacje stawały się jak ranne zwierzęta otoczone przez drapieżników. Mała epoka lodowcowa stworzyła dodatkowe wyzwania rolnicze, skracając sezony wegetacyjne i zwiększając ryzyko nieurodzaju. Desperackie sytuacje prowadziły do desperackich rozwiązań. Ludzie jedli korę drzew, trawy i ziemię zmieszaną z mąką, żeby zapełnić puste żołądki. Zwierzęta, które normalnie były chronione, konie, psy, koty i szczury, trafiały do garnków. Niektóre społeczności uciekały się do jedzenia wyrobów skórzanych, gotowanych w zupach, które dawały minimalne wartości odżywcze. Głód pchnął normalnie uczciwych ludzi do kradzieży i rozbojów. W regionach wiejskich tworzyły się grupy bandytów, które napadały na wioski, żeby zdobyć cokolwiek do jedzenia. Gdy magazyny zbożowe pustoszały, wybuchały zamieszki głodowe, a rozwścieczone tłumy atakowały piekarnie i każdego podejrzanego o gromadzenie zapasów. Odbudowa po głodzie mogła zająć lata lub nawet dziesięciolecia. Nawet gdy zbiory zaczynały się poprawiać, odbudowa stad zwierząt, narzędzi rolniczych i normalnej produkcji wymagała czasu, którego wielu ludzi nie miało. Walka o żywność była jeszcze trudniejsza z powodu strasznych warunków, w jakich przyszło ludziom żyć. Codzienne średniowieczne domy sprawiały, że współczesne akademiki wyglądały jak luksusowe rezydencje. Większość ludzi mieszkała w jednej lub dwóch salach, zbudowanych z tego, co było dostępne lub na co było ich stać. Zamożniejsi chłopi mogli mieć drewniane szkielety z ścianami z wikliny i gliny, czyli patyków splecionych razem i pokrytych błotem, odchodami zwierząt i słomą. Całe rodziny dzieliły jedno pomieszczenie z inwentarzem, świnie, kury, kozy, a czasem krowy mieszkały z ludźmi przez cały rok. Średniowieczne domy przypominały stałe mini-zoo, gdzie wszystkie zwierzęta były współlokatorami, a nikt po nich nie sprzątał. Zwierzęta zapewniały ciepło zimą, ale też przynosiły pchły, wszy i zapachy, które opróżniłyby współczesne budynki w kilka minut. Podłogi to była ubita ziemia, pokryta trzcinami lub słomą, które wymieniano dopiero, gdy smród stawał się nie do wytrzymania. Te pokrycia zbierały resztki jedzenia, odchody zwierząt i śmieci, tworząc idealne warunki dla rozmnażania się owadów i gryzoni. Średniowieczne podłogi były w zasadzie pryzmatami kompostowymi, po których codziennie chodzono. Kąpiele były rzadkie i często uważane za niebezpieczne. Wielu ludzi wierzyło, że częste mycie otwiera pory i czyni ciało podatnym na choroby.
Średniowieczne porady higieniczne przypominały wskazówki zdrowotne od ludzi, którzy uważali mydło za truciznę. Większość ludzi kąpała się kilka razy w roku, jeśli w ogóle. Zęby były katastrofą czekającą na katastrofę. Ludzie tracili zęby w wyniku urazów, infekcji i ścierania od jedzenia grubego chleba pełnego żwiru z kamieni młyńskich. Średniowieczna opieka dentystyczna była jak próba naprawy zepsutego sprzętu, bez narzędzi, wiedzy i środków przeciwbólowych. Korzystanie z toalety oznaczało wyprawy na zewnątrz do jam wykopanych w ziemi, niezależnie od pogody, pory dnia czy pilności potrzeby. Utylizacja odpadów polegała na wyrzucaniu wszystkiego na ulicę, do rzek lub do dołów kloacznych. Średniowieczny wywóz śmieci polegał na wyrzucaniu wszystkiego gdziekolwiek indziej i liczeniu na to, że zniknie. Szkodniki domowe były stałymi towarzyszami. Pchły i wszy mieszkały we włosach, ubraniach i pościeli, podczas gdy szczury i myszy częstowały się każdą dostępną żywnością. Średniowieczna walka ze szkodnikami polegała na kotach, modlitwach i pogodzeniu się z dzieleniem domów z niechcianymi stworzeniami. Te okropne warunki życia były jeszcze gorsze, gdy ludzie musieli opuszczać swoje domy i wyruszać w niebezpieczny świat poza wioską. Średniowieczne podróże przypominały ekstremalne sporty przygodowe z prawdziwymi konsekwencjami i bez siatki bezpieczeństwa. Wyruszenie gdziekolwiek poza własną wioskę oznaczało ryzyko utraty życia na drogach, które były ledwie czymś więcej niż błotnistymi ścieżkami. Te drogi zamieniały się w błotniste rzeki podczas deszczu i w zakurzone koszmary w czasie suszy. Mosty były rzadkie i często w złym stanie, zmuszając podróżnych do przepraw przez niebezpieczne rzeki lub płacenia wysokich opłat. Kupcy nieświadomie służyli jako dostawcy chorób, przewożąc niewidocznych pasażerów razem z towarami. Bakterie, wirusy i pasożyty podróżowały statkami i karawanami, eksplorując nowe terytoria, których ludność nie miała na nie odporności. Średniowieczne szlaki handlowe były jak autostrady ekspresowe dla mikroskopijnych turystów szukających świeżych ofiar. Statki były pływającymi laboratoriami do hodowli i rozprzestrzeniania chorób. Szczury mieszkały w ładowniach, żywiąc się zbożem i rozmnażając szybciej niż koty pokładowe mogły je kontrolować. Średniowieczne statki były zasadniczo szczurzymi blokami mieszkalnymi z przymocowanymi żaglami. Gdy te statki niosące choroby cumowały w portach, wyładowywały nie tylko towary handlowe, przynosiły śmierć niczego nie podejrzewającym nadmorskim społecznościom. Miasta portowe stawały się międzynarodowymi punktami spotkań dla chorób z całego świata. Średniowieczne porty były jak lotniska dla zarazków. Nikt nie sprawdzał certyfikatów zdrowia, a każdy mógł bez przeszkód roznosić, co tylko niósł.
Wenecja, Genua i inne bogate porty doświadczały nieustannych cykli epidemii, gdy statki przybywały z odległych lądów. Religijne pielgrzymki gromadziły tysiące ludzi z całej Europy, którzy następnie wracali do domów, niosąc nowe choroby do swoich odizolowanych wiosek. Średniowieczne duchowe podróże były ogromnymi zgromadzeniami, gdzie wszyscy modlili się o zbawienie, jednocześnie nieświadomie dzieląc się swoimi mikroskopijnymi towarzyszami. Kampanie wojskowe przenosiły armię przez ogromne odległości, roznosząc lokalne choroby wszędzie tam, gdzie maszerowały. Żołnierze zbierali nowe infekcje po drodze, tworząc mobilne laboratoria chorób, które zakażały każdą społeczność, przez którą przechodziły. Gospody i karczmy były niezbędne dla podróżnych, ale też idealnym miejscem dla chorób, by przeskakiwać między ludźmi. Wielu obcych dzieliło łóżka i korzystało ze wspólnych urządzeń, co stwarzało idealne warunki do transmisji. Średniowieczne zajazdy przypominały programy wymiany chorób z niewygodnymi łóżkami i podejrzanym jedzeniem. Pogoda dodatkowo zwiększała niebezpieczeństwo i podatność na choroby podczas podróży. Deszcz zamieniał drogi w nieprzejezdne błoto, które uwięziło podróżnych na całe dni w niesanitarnych warunkach, a letnie upały powodowały odwodnienie, które mogło być śmiertelne dla tych, którzy utknęli na otwartych drogach. Komunikacja była powolna i zawodna, więc epidemie mogły się rozprzestrzeniać tygodniami, zanim odległe społeczności zostały ostrzeżone. Średniowieczne wiadomości poruszały się w tempie konia, zazwyczaj wolniej niż sama zaraza, o której informowały. Cały ten ruch ludzi, towarów i chorób był jeszcze bardziej niebezpieczny przez nieustanny chaos i przemoc nękające średniowieczne społeczeństwo. Średniowieczne rządy sprawiały, że współczesne polityczne dysfunkcje wyglądały jak doskonale zorganizowany system. Królowie, możni, biskupi i lokalni lordowie nieustannie walczyli o władzę, terytorium i zasoby, a zwykli ludzie znajdowali się w samym środku tych konfliktów. Średniowieczne kampanie polityczne rozstrzygano nie reklamami, lecz mieczami. Feudalizm miał zapewniać porządek i ochronę, ale często tworzył więcej chaosu niż zapobiegał. Lokalni lordowie utrzymywali prywatne armie i tworzyli własne prawa, co prowadziło do konfliktów, które mogły wybuchnąć z najbłahszych powodów. Średniowieczna polityka przypominała system, w którym miało się setki różnych szefów, którzy wszyscy się nienawidzili i oczekiwali sprzecznej lojalności. Systemy sprawiedliwości były surowe, niespójne i często skorumpowane. Kary zależały bardziej od statusu społecznego i umiejętności przekupstwa niż od rzeczywiście popełnionych przestępstw. Średniowieczne sądy przypominały ustawione gry jarmarczne, gdzie organizator zawsze wygrywał, a gracze bez pieniędzy nie mieli szans. Procesy przez walkę oznaczały, że spory prawne dosłownie rozstrzygano na śmierć i życie. Prywatne armie miały utrzymywać porządek, ale często działały jak zorganizowane bandyci, gdy nie otrzymywały żołdu.
Te grupy służyły możnym teoretycznie, ale w praktyce terroryzowały społeczności, gdy ich pracodawcy nie mogli im zapłacić. Średniowieczne egzekwowanie prawa przypominało zatrudnianie piratów do patrolowania dzielnic. Polowania na czarownice i prześladowania religijne tworzyły atmosferę strachu, która niszczyła społeczności od środka. Fałszywe oskarżenia mogły zrujnować życie, nawet jeśli były całkowicie bezpodstawne. Średniowieczne media społecznościowe polegały na wskazaniu palcem na kogoś i krzyknięciu czarownica, aż wszyscy w to uwierzyli. Zamieszanie polityczne zakłócało rolnictwo i handel, pogłębiając niedobory żywności. Gdy możni toczyli między sobą wojny, nikt nie utrzymywał dróg, nie chronił kupców ani nie zapewniał uczciwych rynków. Spory o sukcesję zamieniały całe królestwa w pola bitew, ilekroć władcy umierali bez jasnych następców. Korupcja była wbudowana w system od góry do dołu. Urzędnicy oczekiwali łapówek jako regularnego dochodu, sędziowie sprzedawali wyroki najwyżej licytującym, a poborcy podatkowi zatrzymywali większość tego, co zebrali, dla siebie. Regiony przygraniczne cierpiały z powodu nieustannych najazdów, gdy sąsiednie państwa testowały swoją siłę. Wszystkie te problemy polityczne, połączone z chorobami, wojnami, głodem i złymi warunkami życia, tworzyły idealną burzę śmiertelnych okoliczności, które definiowały średniowieczne istnienie. Średniowiecze nie było tylko jednym niebezpiecznym problemem, to było wiele śmiertelnych wyzwań zachodzących jednocześnie. Średniowieczna Europa była w istocie próbą przetrwania, gdzie śmierć czaiła się za każdym rogiem. Choroby, przemoc, głód, fatalne warunki życia i chaos polityczny – wszystko to razem sprawiało, że codzienne życie było niewyobrażalnie niebezpieczne. A mimo to ludzie jakoś przetrwali te trudne czasy i zbudowali fundamenty naszej współczesności.